Hej, dzisiaj witam się z Wami nieco inaczej niż zwykle. Jak możecie zauważyć, mam zaciśnięte zęby, a to dlatego, że byłam na ekstrakcji chirurgicznej ósemki i mam włożony wacik cały czas, więc muszę go zgryzać. Eee, nie był to łatwy ząb, bo był bardzo taki nieładny. Nie był to łatwy też zabieg przez to, że stres yy, mnie zjadł, że tak powiem. No i byłam taka mega całkiem pospinana i doktor gdzieś tam miał problemy w niektórych momentach. Ale koniec końców się udało, ząb wyrwany. Teraz trochę odpoczynku. No i tak, długi weekend. No jak widzicie, mój długi weekend będzie tak wyglądał, właśnie dlatego sobie zaplanowałam wyrwanie tego, tego zęba, bo jest długi weekend i będę miała kilka dni takiego odpoczynku i resetu. No, a teraz odpoczywam i odezwę się później. Aktualizacja kolejnego dnia wyrwania ósemki. Jak widzicie, opuchlizna jest. No jest dosyć spora, ale nie boli w ogóle. Żadnej tabletki, nic w ogóle totalnie, także luzik. No tutaj jestem trochę posiniaczona. No i tu ta bania jest taka dosyć spora, że oczywiście nie mogę otwierać ust. To jest maksimum. Więc no tak to wygląda. Cały dzień się leniłam, odpoczywałam i jedziemy ogarnąć parę rzeczy do Ikei. Jestem w miarę na siłach, także myślę, że damy radę. Zobaczymy, czy będą jakieś świąteczne rzeczy już w, w Ikei, bo jestem ciekawa. Musimy kupić jakieś tam mydelniczkę, dozownik, koszyk na parasole, coś jeszcze, lampkę jeszcze, bo nam jednej lampki brakuje. No i chyba tyle. Zobaczymy, jak, jak tam będzie. Parę doniczek też spoko by było. Jeszcze myślałam o wkładach takich do szuflady, więc zobaczymy, co uda nam się kupić, co będzie dostępne. Wracam do Was z aktualizacją po czwartym dniu od wyrwania ósemki. Jak widzicie, opuchlizna w porównaniu do tego, co było, a było grubo, zeszła. Natomiast No, kolorki tutaj ładne się prezentują. Jesienne. Szkoda, że już po Halloween, bo bym się nie musiała <laughs> malować, żeby kogoś wystraszyć. No ale tak, no najważniejsze, że puchlizna schodzi, więc mam nadzieję, że jesteśmy już na dobrej drodze. Za kilka dni pewnie będę miała ściągane szwy, więc też skontrolujemy, czy wszystko jest w porządku. No i tyle w temacie chyba ósemki. Oczywiście dam Wam znać, jak będę po ściąganiu szwów też, czy wszystko jest ok, czy wszystko jest w porządku. No i tak, nie było najgorzej, koniec końców. Te kilka dni rekonwalescencji się przydały. Yy, ale ogólnie bólowo spokojnie do przeżycia. Yy, ja miałam to szczęście, że praktycznie żadnej przeciwbólówki nie musiałam brać. Yy, I jakoś sobie tak dobrze z tym zębem poradziłam, prócz tego, że wyglądało to no niefajnie w tym drugim dniu, co mogliście zobaczyć, ale myślę, że, że, że do przeżycia i, i nie jest tak źle, jak się wydaje.
Dzisiaj mamy dziesiąty dzień po zabiegu wyrwania ósemki i właśnie zmierzam na yy, usuwanie szwów. Więc miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. Z tego, co oglądałam tego zęba, to tak dziwnie to tam wygląda, ale zobaczymy, co doktor mi dzisiaj powie.
Ja już jestem w domu, jestem po wizycie u dentysty, szwy mam ściągnięte, doktor mi tam skontrolował, wszystko jest w miarę ok. Zrobił mi się pusty zębodół przy tym gojeniu tam. Nie suchy zębodół, bo to jest coś zupełnie innego, tylko pusty zębodół i mam taką, jak to powiedzieć, dół taki jakby przy tym, przy tym dziąśle. Ale dostałam strzykawkę i igiełkę, mam sobie tam płukać jakimiś preparatami, także myślę, że będzie spoko. I poprosiłam też doktora, bo zauważyłam wczoraj, znaczy ogólnie od kąt pamiętam, od dłuższego czasu, tutaj mam taką wyczuwalną gulkę pod żuchwą. I poprosiłam doktora, żeby ją skontrolował dzisiaj, bo wczoraj wyczułam, że ona jest jeszcze większa niż zwykle. No i doktor powiedział, że faktycznie jest ona dosyć spora tutaj w porównaniu do tej z drugiej strony, która jest prawie niewyczuwalna, to ta jest dosyć spora. No i może to być, wiadomo, węzeł chłonny. Kiedyś, jak miałam wyrywaną górną ósemkę, to też wtedy ona była taka spora i też pytałam doktora innego wtedy. I powiedział mi, że to jest wynikiem właśnie stanu zapalnego, który był przy tej wyrwanej ósemce i dlatego, dlatego może być on powiększony, ale później cały czas on też był wyczuwalny, może trochę mniejszy, ale cały czas jednak się różnił od tej drugiej strony. Więc doktor przypisał mi antybiotyk, powiedział, że mam to obserwować, czy się z tym nic nie dzieje. Jeżeli się zmniejszy, a powinno się zmniejszyć, bo być może jest spowodowane tym stanem zapalnym od ósemki,
To jeżeli się nie zmniejszy, to wtedy mam sobie zrobić U S G i skontrolować, co tam się dzieje. Ale poza tym wszystko ok. No myślę, że ja już mogę zakończyć w sumie tutaj moją przygodę z wyrwaną ósemką. Mam nadzieję, że nic mi się tutaj więcej nie będzie działo, wystarczy płukanie i, i będzie się tam ładnie to wszystko goić. No i co? No jak widzicie, spuchnięcia nie ma już. Siniaczek został taki no bardzo mały, więc wszystko ładnie schodzi, wszystko ładnie się goi. No i powiem Wam, że nie było to takie straszne, jak mi się wydawało. Także jeżeli jesteście przed usuwaniem zęba, to no stress, nie denerwujcie się, ja się też stresowałam i w sumie niepotrzebnie. Cały czas mamy remonty tutaj gdzieś u sąsiadów, także wybaczcie za te pukanie. Pewnie to będzie nie do zniesienia, ale cóż. Więc jeśli jesteście przed wyrwaniem ósemki, to się nie stresujcie, nie denerwujcie, bo naprawdę myślę, że nie ma czym. Chociaż wiem sama po sobie, że no wiadomo, czasami po prostu emocje i nerwy biorą górę. No i tak, dzisiaj kończę. Mam nadzieję, że Wam się przyda ten filmik. I tyle, trzymajcie się, pozdrawiam, pa!